Nawet nasze jezioro z wody mineralnej.
I było pyszne?
Nie wiem, nie zjadłem tego. Mrówki zjadły. Ostrzegam, nigdy nie trzymajcie ziemniaczanej makiety okolicy w szafie z ubraniami. Może dlatego boję się robali.
A pamiętacie moje czwarte urodziny w Burger Boyu? Stach zrobił zamek królewny z ananasa i arbuza, bananowe wieże.
Telegram for the man with no name.
Flosse, super. Die können wir einfach hinten festtackern.
Na, was meint ihr? Damit können wir doch ein paar Kugelfische basteln, oder?
Kleo, moja słodziutka mała siostrzyczko! Tak cię kocham, cudownie, że już jestem, prawda? Och, nie, to nie to słowo. Planowałam dłuższy pobyt w Upioryżu, lecz wróciłam, kiedy pani Skowyt zaprosiła mnie na przesłuchanie.